Jest czternastego sierpnia. Za kemping zapłaciłam około siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt złotych, tak mniej więcej. sto dwadzieścia pięć duńskich koron, ale to razy zero przecinek sześćdziesiąt trzy trzeba przemnożyć. I to wychodzi jakieś niecałe osiemdziesiąt złotych, także naprawdę tutaj jest tanio akurat. Dobra, jadę na wyspę Mandø. Jakoś tak obudziłam się i nie ma słońca, ale ciepło jest, bardzo ciepło, tylko, tylko no nie ma słońca, są chmury. No trudno, no podobno to jest naturalne właśnie w Danii taka pogoda, a nie to słońce. To słońce to w ogóle był wyjątek te kilka dni. Jadę w nicość. <laughs> Nie wiem, gdzie ta droga, płasko i nic nie widać. Nic, po prostu nic nie ma przede mną. Nie wiem, czy to jest jakiś wał, czy co. Wzdłuż jakiegoś wału będę jechała. Nie wiem, okaże się, jak dojadę. Ale można się fajnie rozpędzić chociaż. Nie ma słońca, ale jest cieplutko. Jestem po prostu w szoku. Droga na Mandø wygląda tak. Po prostu jedziesz w nicość. Ja pierdzielę, ja sobie to w ogóle inaczej wyobrażałam. I tam jakieś kampery jadą. No nic, spróbuję też. Nie wiem, co to jest. To chyba kampery tam jadą. To wygląda, jakby po wodzie jechali. I tutaj co raptem jeden autobus i trzy samochody stoją. <laughs> No dobra, jadę na Mandø. Ja sobie to w ogóle inaczej wyobrażałam. Tutaj jest ten wał. Na wał wjechałam, tak mi nawigacja kazała i taka nicość. O, żeby było ładnie, by było słońce. No i błotka pływowe wokoło. Mam jeszcze trochę czasu, zanim woda zacznie się podnosić. Podobno półtorej do dwóch godzin starczy na tą wyspę, żeby ją objechać. Przed chwilą jechałam już tą na tą stałą część lądu, na Mandø. I tak wygląda wjazd na Mandø. Oni sobie tu zbudowali taki wał na wszelki wypadek. Chociaż tutaj już nie ma terenu, terenów zalewowych po prawej. One są z, no, z pół kilometra wstecz jeszcze.
Dojechałam do takiego punktu widokowego z wiatrakiem. To czytałam w internecie, że tu jest jeden wiatrak na tej wyspie. <laughs> Taki holenderski. Dobra. A jedziemy dalej. Tu stoją traktory z przyczepami, które przywożą na wyspę turystów po tej grobli. Właśnie się dziwiłam, że nie widzę tego traktoru. O jakiejś tam określonej porze w takim razie wyjeżdża. Stąd zabiera ludzi. Trzy są. A tu jest jakieś muzeum Mandø. <laughs> Ludzie tam łażą po tych błotach odpływowych. A może to... A, bo tam się idzie na taką... Taką bieliznę, taką a, całą żółtą z piasku. Ładnie to z daleka wygląda, no. Oprócz tego wiatraka jest taki ładny, zabytkowy mały kościółek na wyspie Mandø. Ja to czytałam w internecie. No, ciężko go było nawet nie zauważyć, po prostu był po drodze. Tak jak ten wiatrak, bo wyspa mała. Ładnie tu tak urokliwie. Przy drodze, tak jak na Bornholmie, te budki z jedzeniem. Że podróżny może sobie coś tam sam kupić i sam zapłacić. To Duńczycy takie mają charakterystyczne.
Dojechałam do miasteczka Hoyer. Mam jeszcze tylko dwanaście kilometrów do Klanxbüll na stację y, pociągu niemieckiego. I taka wieża śmieszna z, ze wstążkami kolorowymi. Nie wiem, o co chodzi, ale ją sfilmuję. Jadę, jadę. dwanaście kilometrów mam na pociąg już tylko. I potem se siądę i do Hamburga. W miasteczku Hoyer jeszcze taki ładny wiatrak po drodze. Jak w Holandii. tysiąc osiemset pięćdziesiąt siedem. Na nim jest data. Tam se siedzą w ogródku. Dobra, jedziemy. Dojechałam do Klanxbüll. Na stacji jestem. Za tam dziesięć czy dwanaście minut będę miała pociąg. I akurat jechał na Sylt. Niemcy jadą na wakacje <laughs> na Sylt z samochodami. Tu kupiłam sobie bilet na rower, na regionalne. O, już jedzie. A nie, nie. To jedzie z samochodami. Już myślałam, że już osobowy. Jedzie z samochodami. Tu jest pusty, a tu teraz są samochody. No. A ja będę miała zaraz swój pociąg. Musiałam tylko online dokupić yy, na rower, nie? Bo ten miesięczny mam za dziewięć euro na cały sierpień. Także tylko za cztery sześćdziesiąt. Nie wiem, czemu teraz za cztery sześćdziesiąt. Poprzednio było za cztery pięćdziesiąt, teraz za cztery sześćdziesiąt. Ten na rower. No dobra, kupiłam go, w każdym razie mam go w telefonie i, i czekam na, na pociąg. Dojechałam w końcu kolejami regionalnymi do Hamburga, Hamburg-Altona. Jest po dwudziestej pierwszej. Cieplutko jest bardzo, a w, w pociągu była klima, to tak zimno było, ale tu to jest dwadzieścia cztery stopnie gdzieś tak. Jest zmęczona jestem strasznie, to taki ciężki dzień. Mam niecałe sześć kilometrów do, do hotelu, jadę tam. I to już chyba na dzisiaj wszystko, bo ja już jestem tak <laughs> zmęczona, że już nie będę miała siły już dziś nic nagrywać. Hotel kosztuje około dziewięćdziesięciu chyba tam trzech czy dziewięćdziesięciu pięciu złotych. W przeliczeniu tam koło dwudziestu euro, jakoś tak. I ja sobie wezmę śniadanie w tym hotelu. I tyle. A jutro, jutro będę decydowała, co dalej. Albo jadę pociągiem do Lubeki, albo na rowerze. Wyliczę sobie trasę, czy mi starczy czasu.
No, to tyle. Dzisiaj prawie nic nie filmuję, bo jest dzisiejszy przejazd strasznie nudny, bo jadę na rowerze z hotelu z centrum Hamburga do Lubeki i za Lubekę na kemping, tam osiemdziesiąt parę kilometrów. I tak sobie wymyśliłam, że jednak pojadę na rowerze, zamiast wziąć regionalną kolej, a teraz się zastanawiam, czy to nie był błąd, bo jest strasznie nudna ta droga. Nic nie ma, nic po prostu. Są jakieś miejscowości, ale nic tam się nie dzieje w tych miejscowościach i... No dobra, w sumie no jadę na rowerze, tyle, że nie, nie zmarnowany dzień, nie? Że długi przejazd. Yy, ale, ale nic ciekawego po drodze nie ma, także dlatego mało dzisiaj relacji filmowej. Przede mną jedzie dziewczyna. Ona mnie minęła przed chwilą, bo ja stanęłam na chwilę. Jest tak obładowana, że ja to jestem pikuś przy niej. Jeszcze ma plecak, kurde. Ja bym z plecakiem nie wyrobiła. Nie, no naprawdę dużo tego ma. Specjalnie kręcę, żeby pokazać. Nareszcie dojechałam do kempingu w miejscowości Ivendorf. <laughs> Ja się śmieję, Ivendorf. Za Lubeką. No to już jest niedaleko morza. Także idę się zameldować. Dzwoniłam tutaj parę godzin temu. Gościu do dziewiątej ma otwarte, a jest pomiędzy szóstą a siódmą. Nawet nie wiem dokładnie, która jest. I w sumie niby tak trochę kropi deszcz, ale to żaden tam deszcz. Idę do niego się zameldować. Dobra, mam miejsce już na kempingu i musiałam zmienić, bo tam, gdzie nam, nas najpierw wysłał, mnie i taką dziewczynę na elektryku też z namiotem, to tam nie było prądu. A tutaj znalazłam, znalazłam tu prąd i tu się będę rozbijać. Tu jest taki gościu obok na zwykłym rowerku i faceci tutaj są z pieskiem. <laughs> Z owczarkiem niemieckim. Dobra, działam, żeby mnie deszcz nie złapał jeszcze przed nocą. To jest moja miejscówka na dziś. Takie miejsce, takie miejsce na, na, na namioty. Ale tam, tam dalej są te, te takie części zagrodzone i naprawdę fajny kamping. Bez ograniczeń, ciepła woda. A w ogóle to była prognoza, że będzie dzisiaj padało, a popadało tylko parę kropli deszczu. Także nic się takiego nie, nie wydarzyło.
Powiem, że po tej nocy w hotelu w Hamburgu to tak się cieszę, że będę w namiocie spała w tych swoich rzeczach dużo lepiej niż, niż w hotelu. A w ogóle to tam nie było klimatyzacji, było strasznie gorąco i w sumie tam się umęczyłam w nocy, bo, bo nawet się nie, było tak gorąco, że nie można się było przykryć, bo po prostu nie dało się wytrzymać. Mam tutaj tak bułeczkę, śliweczki, ciastka. No i robię sobie bigos. Będę sobie robiła bigos, herbatę, no i właśnie ta bułka do tego bigosu. Także zaraz się woda zagotuje i będę zaraz zalewała. Dzisiaj przed snem taka atrakcja. Chyba słychać. Pada. Cały dzień jechałam w zasadzie w słońcu. A jeszcze podświetlę. A w nocy pada. Ale to nic, taki niewielki deszcz jest. I według prognozy około pierwszej w nocy ma przestać padać.